Że udawało się pozyskiwać środki, udało się i wyremontować dużą część szpitala, i kupić bardzo dużo sprzętu, i rozpocząć budowę dodatkowej przestrzeni, gdzie można rozwijać naszą ochronę zdrowia. I do tego przechodząc, e, chciałbym zaznaczyć, że to nie jest proces skończony. I wiedząc o tym też, że szpital powoduje potrzeby finansowe i jest zadłużony, e, należy na to spojrzeć holistycznie, tak? Nie należy spojrzeć tylko na potrzeby, ale trzeba też spojrzeć na to, w jaki sposób te potrzeby zaspokoić. Jeżeli mówimy o potrzebach, to stawiamy potrzebę oddziału intensywnej opieki medycznej i pokazujemy, w jaki sposób możemy zdobyć środki na to. I tutaj głos oddam Ewie za chwileczkę. A drugi temat, o którym chciałbym powiedzieć, czyli pomocy i polityce społecznej jako takiej, to jest młodzież i to jest, jest cały konglomerat spraw, który, który otacza młodych ludzi. A ten konglomerat spraw, który otacza młodych ludzi, ma na nich wpływ, którzy się stają później dorosłymi ludźmi. I tutaj to jest ten taki strategiczny moment, kiedy powinniśmy spojrzeć na sprawy właśnie w kontekście całej przyszłości. I o tym będę chciał porozmawiać z Państwem, tutaj wywołując Agnieszkę do odpowiedzi. Później mamy kilka innych tematów, o których też opowiemy już w tym konkretnym naszym okręgowym przedmiocie naszego spotkania. Dobra, więcej już się nie odzywam przez chwilę. Przez chwilę. Ewa, opowiadaj o ochronie zdrowia i o szpitalu naszym.
Dziewięć lat byłam, jestem radną obecnej kadencji, poprzedniej też i dziewięć lat byłam w Radzie Społecznej Szpitala Powiatowego, więc wiem, jakie są jego potrzeby. Wiem, na czym to polega, skąd biorą się te długi w szpitalu i czego oni tak naprawdę potrzebują, a przede wszystkim czego potrzebują mieszkańcy. Wielokrotnie też byłam pacjentką, więc znam szpital z drugiej strony. I wiem, że podstawową e, potrzebą u nas jest e, e, powołanie O J O M-u. I teraz mam wiedzę, że tam jest przestrzeń, gdzie ten O J O M można zrobić. Nie dosyć, że jest przestrzeń, to jest jeszcze świetnie wyszkolona kadra. Czego brakuje? Pieniędzy. Po prostu. Jedno łóżko, proszę Państwa, ojomowe kosztuje milion złotych. Z pełnym wyposażeniem. Oni mają miejsca na pięć łóżek. Czyli gdybyśmy zawalczyli, zadbali o to, że miasto, bo miasto inaczej nie może pomóc szpitalowi, bo szpital jest powiatowy. Ale jeżeli gmina wyłoży środki na sprzęt i jeszcze zadbamy o gminy obok, w których pacjenci leczeni są w tym szpitalu, no to tym sposobem możemy złożyć te pięć milionów. I tego będę, o to będę zabiegać, o to będę chodzić od drzwi do drzwi, od burmistrza do wójta, byśmy spróbowali złożyć te pięć milionów, ja mówię o cenie obecnej, prawda, każdego łóżka ojomowego, po to, żeby ten O J O M w końcu w Pruszkowie w szpitalu powiatowym powstał.